Dzień dobry, witam serdecznie na budżecie w realu. Wiele osób już czekało, ja musiałam trochę się zebrać. Trochę mnie to kosztuje pracy i musiałam mieć chwilę przerwy, bo się zawiesiłam na kilku budżetach. Ale żeby przełamać impas, właśnie biorę się do roboty. Zaczynajmy. Bardzo dziękuję za wiadomości. Odgrzebuję się, bo to już od początku roku mam zaległości. Więc wymyślę sobie imię pani. Czego nie było ostatnio? Marlena. Pani Marlena, mamy rodzinę 2+2, ale super, bardzo często prosicie o format 2+2. To jest chyba większość, wydaje mi się, ludzi na moim kanale ma właśnie taką opcję. No to jedziemy. Oglądam Pani filmiki chyba od 2 lat. Dzięki nim zmieniłam trochę podejście do domowego budżetowania. Super, zobaczmy. Jestem teraz w takiej sytuacji, że potrzebuję, żeby ktoś zobaczył mój budżet i ocenił, czy nic mi nie umyka, ale od początku. No to, czyli tutaj będzie weryfikacja, trochę obczajka. Ja, mąż, dwójka dzieci, oboje z mężem pracujemy, dzieci chodzą do żłobka i przedszkola. Mamy kredyt hipoteczny, budżet prowadzę od kilku lat. Skupiłam się w nim na pamiętaniu o bieżących opłatach, za bardzo nie analizowałam, gdzie uciekają pieniądze. Dobra, czyli budżet był taki bardzo techniczny, za co opłaty, ile. Spoko. To jest taki pierwszy etap, no bo później zaczynamy sobie planować. W tamtych czasach z mężem odkładaliśmy na swoje osobiste konto oszczędnościowe. Każdy z nas miał swój worek. Potem przyszedł czas pandemicznej inflacji i ciąży. Wtedy trafiłam na Pani kanał i zaczęłam prowadzić zmiany w budżetowaniu. Wyznaczyłam cele, super, jakie będziemy odkładać. Niestety nie miałam okazji przetestować tego w praktyce, ponieważ na ponad rok stracił mąż mój pracę. O matko, jakie to jest stresujące, co? Ja do tej pory czuję rodzaj traumy po tym czasie, kiedy ja byłam z małym dzieckiem, mój mąż stracił pracę. Pamiętam to i do tej pory powiem Wam, że jest jakaś nerwowa sytuacja, to moje ciało momentalnie sobie przypomina to całe napięcie. Zwarcie po prostu się w sobie i ten cały stres tamtego czasu wtedy. Uważam, że to jest rodzaj traumy. Żyliśmy wtedy z mojego zasiłku macierzyńskiego i oszczędności. Bardzo to uszczupliło nasze oszczędności. No tak, i też nie dość, że uszczupliło, to pomogło Wam przetrwać.
Mąż już od ponad pół roku pracuje i na nowo musieliśmy przeorganizować budżet. Ok, czyli tutaj mamy jeszcze praca męża do września, później nie wiadomo. Zacznijmy liczyć, jak to wygląda. Ok, czyli pani Marlena 5700, mąż 3800, czasem ma nadgodziny, dodatki, coś tam, coś tam, 800 plus, czyli tak, dwójka dzieci, dobrze pamiętam, 1600. Mhm. I co? Na dwoje dzieci. Całe jest odkładane na oszczędności. Po 500 na ich konta, czyli mamy tu jakby 1000 na dzieci. Z tego bierzemy na dodatkowe zajęcia dla dzieci, ewentualnie jakieś wyjścia. Po 300 zaczęłam odkładać na ich komunię. I chyba też z tych pieniędzy, co? Czy nie? Chyba tak, ale tu nie będę się czepiać, bo tu widać ewidentnie, że macie plan na te pieniądze. Celem na komunię jest odłożenie 10 tysięcy. To rozumiem, że jakby w formie zabezpieczenia oszczędności dla dzieci takie pieniądze, prawda? Bo raczej nie impreza. Ale to fajny cel, żeby dzieciaki miały jakiś rodzaj może aktywów, konta, oszczędności, sama nie wiem. Dobra, program Aktywnie w żłobku, czyli państwo płaci 1500 z tego co pamiętam, a resztę się dolewa, czyli żłobek dostaje bezpośrednio pieniądze na konto. Mhm. I zwraca, i co? Po otrzymaniu przelewu zwraca, aha. Dobra, czyli możecie dopłacać trochę za żłobek, albo w ogóle nie. O, kredyt. 2000. Rata jest w rzeczywistości mniejsza, ale nadpłacam kredyt do równych 2000. Fajnie. Czynsz 1370. Telefony, TV, telewizja. Napiszę telewizja, bo tu też jest chyba internet, co? 140. A nie, internet osobno, 125. Czyli tam jest telewizja i telefony. Ok. Ubezpieczenie osobiste od kredytu 203. Żłobek prywatny. Pobyt, wyżywienie, zajęcia 1900. Żłobek 1900. Przedszkole państwowe 360. Mhm. Bilet miesięczny dla mnie, dla męża.
152. Prąd co 2 miesiące, ale w jednym nadpłacam, a w drugim płacę pozostałą część rachunku. 150 zł miesięcznie. No pewnie około. Rata za sprzęt 255. Jedzenie 1600. Na mieście drobnostki stówka. Miasto napiszę. No to co, pewnie jakaś tam kawa, coś tam. A, tak, nawet pani Marlena pisze, że kawa na mieście. Ewentualnie zamówienie obiadu na wynos. Dobra. Karta obiadowa u męża. 50. To musi być super sprawa ta karta obiadowa, co? Musi to znacznie wpływać na rachunki za jedzenie, dlatego jest 1600. Wyjście z dziećmi 150. Dzieci, wyjścia 150. Fajnie. Niezaplanowane 300. Super. Ewentualne suplementy witaminy 100, czyli zdrowie napiszę. Trochę nie, ale napiszę tak. Dobra, oszczędności. Gdzie ja jestem? A, jest. Czyli tak, wspomniane wyżej 1000 zł na konta dzieci i 600 zł na komunię. Ale to stąd czy stamtąd? Wspomniane wyżej 1000 zł na konta oszczędność dzieci i 600 zł na komunię. Zaraz zobaczę, czy to jest z tych. Może z tych. I po 300 może tu było, co? Muszę się odnaleźć. Dajcie mi chwilę. Dobra. 800 plus na dwoje dzieci. Całe jest odkładane na oszczędności po 500, na ich konta oszczędnościowe. Z tego bierzemy na dodatkowe zajęcia dla dzieci, ewentualnie jakieś wyjścia. Po 300 zaczęłam odkładać na ich komunię. Celem jest odłożyć 10 tysięcy. Po 300 zaczęłam odkładać, tylko nie wiem do końca skąd. Czy to jest to 300 i to 300 plus 300 daje 600? Czy tu? Nie wiem. Wiecie co, napiszę to tutaj. Chociaż to może być też tu z tych 1600 plus. Komunia. IKE męża i moje. Fajnie, że macie IKE. 150, 150. Bo. I plus to, co akurat zostało na koniec miesiąca, trafiło na cele awaryjne, roczne lub poduszkę finansową. Fajnie. Na tę chwilę mamy 3000 awaryjnych.
Bardzo fajnie. Całą kwotę rocznych opłat na <laughs> 2025 rok, ale super. Aha, i od stycznia, czyli my jesteśmy teraz w marcu, planuję wypróbować inny schemat. Dobra, zaraz zanim przejdę do innego schematu, zobaczę tutaj. Więc mamy 5700 plus 3800, 9,5. Dobra, 2000 kredytu to zaokrąglone, 370 to czynsz, 140, 125, 2, 3, 3, plus 1900, 360, bilety 152, 150 prąd, plus 255 rata sprzętu, plus 1600 jedzenie, plus 100 wyjścia na miasto, plus 50 karta obiadowa, plus 150 wyjścia z dziećmi, plus 300, plus 100. To daje 8955, czyli 9,5 minus 8900 zostaje 545. Okej. Dobra. Dobrze to policzyłam. Dobra, zdaje się, że się zgadza. Jeszcze nie znam do końca tego programu Przedszkole Państwowe, dopłaty do przedszkola i do żłobka, ale wydaje mi się, że to, co tutaj bohaterka podała, 1900, to jest kwota, którą ona płaci, a resztę dopłaca 1500, to są te pieniądze z programu, bo 2000 raczej żłobek nie kosztuje, bliżej 3, co? Tak mi się wydaje. Założę, że zostaje nam 545. Dobra, z oszczędności mamy tu i mamy zmianę i to przeważnie idzie na konto awaryjne, poduszkę lub inne cele. Dobra. I mamy zmianę od stycznia w systemie. Dobra, zobaczmy, jaka to zmiana. Planuję wypróbować taki schemat. Poduszka po 200. Na tę chwilę mamy odłożone 8000. Wakacje po 320. Nasze pierwsze wakacje w składzie 2 plus 2. Super. Mam odłożone 1800.
I chcę odłożyć 6000. Tu planuję też przeznaczyć zwrot podatku, czyli 320 razy styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i w lipcu pewnie jedziecie, czyli 6, czyli 320 razy 6 miesięcy plus 1800, które jest, to macie 3720 i tu pewnie zwrot podatku dostaniecie jeszcze, jeżeli dostaniecie ponad 2000, to będziecie mieć. Jeżeli nie dostaniecie 2000, to pewnie trzeba podwyższyć. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Dobra. Święta Bożego Narodzenia. Christmasy po 250. Planuję zbierać 2,5. Czyli jednym słowem 250 razy 12 miesięcy. No to nawet 3000 będziesz miała. Wydatki roczne na 2026 rok. Bardzo fajnie. 170. W 25 będę chrzestną i na ten cel chcę odłożyć 1000 zł, co daje mi 150 zł miesięcznie. Czyli tutaj jeszcze cel, tak? Cel chrzestna. <laughs> Cel chrzestna 1000 zł i tutaj o 150 zł. Na rzeczy dookoła domowe typu drobne remonty i tak dalej 100 zł. W praktyce to wygląda tak, że na moim koncie oszczędnościowym są odłożone cele oszczędnościowe zgodnie z tym, co wymieniłam wyżej. Super. Czasami korzystamy z ofert w naszym banku na 3-miesięczne konta oszczędnościowe z wyższym oprocentowaniem i lokaty. Zastanawiam się, czy moje podejście do priorytetów jest dobre. Może powinnam zwiększyć kwoty, przeznaczyć na nadpłatę kredytu i poduszkę finansową. Zacznę od końca. Zacznę od poduszki finansowej. To coś, co ostatnio Wam pozwoliło przetrwać, z tego co pamiętam. Macie tam 8000 i do września jest sytuacja z pracą pewna, po wrześniu nie wiadomo, czyli wrzesień to jest 9 miesiąc, razy 200, 1800 plus 8000 to jest 9800 do września. Zaczęłabym od tego, że zwiększyłabym znacznie poduszkę tutaj, dlatego że ostatnio ta kwota pozwoliła Wam przeżyć bez pracy dosyć długo, a teraz nie wiadomo, jak będzie po wrześniu, bo się chyba kończy umowa.
A może czasowo ma mąż, jakby nie chcę w to wchodzić, po prostu jest pewność do września. I ja rozumiem sytuację, że małżonek traci pracę na dłuższy czas i to zostawia w nas ślad. We mnie zostawiło to taki ślad, że teraz jak ma jakąś nerwową sytuację w pracy mąż, to ja przechodzę to dwa razy bardziej niż powinnam. Ja nadreaguję na tą sytuację, bo się obawiam o to, co kiedyś było, bo byliśmy w podobnej sytuacji i zostawiło to we mnie ślad. Zostawiło to ślad też w moim ciele, bo ja cała robię taki freeze, się strasznie denerwuję. Przeważnie okazuje się, że to są jakieś bzdety w ogóle i po jakimś czasie nie wiem, dlaczego się tak denerwowałam. To jest jakaś rzecz, która po prostu taka rzecz, którą ja sama muszę przerobić w sobie. I bardzo pomogło mi w tym zbudowanie poduszki finansowej, bo pieniądze, które mam na koncie, myślę sobie, dobra, przecież on może stracić pracę na rok, my nadal mamy za co żyć. I Tobie proponowałabym zwiększyć poduszkę finansową, właśnie patrząc na Twoje życie osobiste i ślad, jaki zostawił Twój mąż, nie pracując przez rok, nie mogąc znaleźć pracy, bądź nie będąc zdolnym do pracy, różnie bywa. Ten ślad to jest bardzo wysoki stres. I teraz zabezpieczyłabym bardziej to miejsce, gdzie masz 8 tysięcy, żeby tam było więcej, na opcję utraty pracy. Zobacz sobie, jak wszystko rozpiszesz, ile byś mogła tutaj maksymalnie. Minimalnie wpłacałabym tu 500 zł. Zobacz, czy można więcej. To jest numer jeden według mnie priorytet, ale to jest priorytet tylko w Waszym życiu osobistym. Chciałabym, żebyście byli spokojni do tego września, żebyście się przygotowali. Jeżeli coś się wydarzy, żeby to nie zapisało w Tobie znowu takiej traumy i stresu, żebyś po prostu sobie żyła spokojnie, pomyślała, dobra, no przecież są te pieniądze, można normalnie żyć. Przygotuj sobie też taki ala budżet od września, jeżeli on by tej pracy nie miał. To jest takie ćwiczenie trudne, bo my zawsze zakładamy, że szybko znajdziemy pracę, że jak się starzy coś, to po prostu sobie poszukamy. Ale czasem lepiej założyć najgorszy scenariusz, mieć go na papierze chociażby, czyli podstawowe płatności, jakie macie, ile potrzebujecie. I sobie niech to gdzieś leży. Zobacz sobie, jaką kwotę potrzebujesz, czyli jakie macie opłaty i z czego mogłabyś zrezygnować od września na przykład, gdyby coś się wydarzyło. Niech to sobie leży, słuchaj, na kartce, zapomnij o tym po prostu, tylko sobie przejdź to ćwiczenie. Więc pierwsza rzecz to by była jednak ta poduszka większa. Pytasz, czy przeznaczyć kwotę na nadpłatę kredytu i poduszkę finansową. Wiesz, jakbym zrobiła na Twoim miejscu? Tak, pomyślałabym o nadpłacie kredytu, ale to jest takie moje osobiste dyrdum, <laughs> fiksum dyrdum, bo uważam, że to jest super inwestycja. Ale ja zrobiłabym to na tej zasadzie, że do września założyłabym teraz subkonto, które nazwałabym nadpłata.
Tutaj dawałabym takie pieniądze, jakie sprawiałyby mi komfort, ale ja jeszcze bym ich nie wpłacała. I z jednego punktu widzenia to jest głupie, no bo jak wpłacasz co miesiąc nadpłatę, to sobie myślisz, że zmniejsza Ci to po prostu czas kredytowania, zyskujesz pieniądze na odsetkach, spłacasz sam kapitał. Ale Ty mówisz, że do września macie takie poczucie, że ta praca jest i tak dalej, dlatego bym nie nadpłacała. Jeżeli we wrześniu by się okazało, że przedłużają z nim umowę, bądź ma zupełnie inny etat i coś się zmienia profesjonalnego, że nadal ma ciągłość pracy, to ja bym te pieniądze z tego subkonta przelała na nadpłatę, ale dopiero w tym momencie, jakbym o tym wiedziała, że on jest w takiej sytuacji. I tutaj również bym zrobiła cel finansowy, gdzie przelewałabym te pieniądze, jednakowoż nie wlewałabym na nadpłatę kredytu, wlałabym dopiero, jakbym miała pewność, że jest ciągłość pracy. I teraz masz dwa punkty widzenia. Masz biznesowy, taki finansowy, gdzie każdy Ci powie, że to jest bez sensu, no bo jednak co miesiąc robiąc nadpłatę, robisz po prostu rodzaj inwestycji, tak? I zmniejszasz na przykład okres kredytowania. I drugi psychiczny, czyli te pieniądze tam będą w razie co. Jeżeli coś się wysypie, ty będziesz miała ten hajs i będziesz mogła wrzucić to na nadpłatę kredytu. Więc ja bym na Twoim miejscu tak zagrała, jeżeli bym nie miała pewności, co będzie po tym wrześniu. Druga sprawa a propos nadpłaty kredytu. Wrzuć sobie nadpłatę swojego kredytu w kalkulator nadpłaty kredytu hipotecznego. To są takie Excele, które możesz sobie znaleźć w internecie. Wpisz sobie dane swojego kredytu, tam będą Cię pytać o oprocentowanie, datę ostatecznej spłaty kredytu i tak dalej, i tak dalej. I zrób sobie dwie kalkulacje. Jedną na obniżenie raty miesięcznej, druga skrócenie okresu kredytowania. Są też tak zwane miksy, czyli co miesiąc możesz inaczej robić w nadpłacie kredytu. Nie trzeba od razu się na cały rok definiować, jak chcę robić, ale jest też technika mix. Raz zrobić tak, raz tak i w takie kalkulatory kredytowe w Excelu możesz po prostu wrzucić, w którym miesiącu chcesz zrobić jak i co Ci się najbardziej opłaca. To, co się opłaca, to zobaczysz na wyniku zmniejszenia się odsetek, jakie odsetki zaoszczędzisz przy wpłacie, przypuśćmy 200 zł miesięcznie nadpłaty, jakie przy 500 zł, czy Cię w ogóle teraz na to stać, nie wiem, dlatego jakby proponuję subkonto. Niech to subkonto działa z takim założeniem, wleję tam minimum 200 zł. Minimum 200 zł. I zobacz sobie właśnie we wrześniu, wcześniej jeszcze przerób sobie to ćwiczenie na kalkulatorze nadpłaty kredytowej. Matko, czy mój pies zawsze musi we mnie kopać i w kamerę? Niuniu. Sen.
Więc ja bym tak zagrała, biorąc pod uwagę Twoją sytuację osobistą, a nie same cyfry. Bo jakbym patrzyła na same cyfry, to jak najbardziej bym pchała i tak dalej i w ogóle wiśtawio, to tu, to tu i na zero budżet, ale rozumiem ten faktor utraty pracy przez rok i wiem, jak to jest, żyjąc w poczuciu, że nie wiem, co będzie po danym miesiącu. Dlatego proponuję takie rozwiązanie i zwiększenie poduszki tutaj. Czy dobrze planujesz? Słuchaj, myślę, że te dwa Twoje sposoby bardzo się zmieniły. One ewoluowały, bo wprowadziłaś więcej różnych celów, które będą się działy w Twoim życiu i to jest super. Myślę sobie, że jesteś bardzo ogarniętą babką. Znalazłabym jeszcze takie miejsce dla siebie po prostu w tym budżecie, żeby coś było, co Ci sprawia przyjemność, może no właśnie jakiś masaż, może coś, co tak fizycznie trochę Cię odciąży, no dwójka dzieci małych. I znalazłabym na to miejsce w budżecie, dlatego że Ty jesteś rodzajem długodystansowca. Ty jesteś osobą, która bardzo długo będzie biec i ona będzie zmieniać w tym budżecie. To zostanie prawdopodobnie z Tobą do końca życia, bo już widzę Twój jakby sposób myślenia i bardzo mi się on podoba, więc Ty wyciągasz pewne wnioski, nie boisz się zmian i trzymaj się tego. Budżet potrzebuje zmian, budżet musi być elastyczny, on nam służy. I znalazłabym taki kawałeczek budżetu dla siebie, tylko dla siebie, bez dzieci, bez męża, tylko dla mnie, co mi sprawi przyjemność. Żeby to nie było tylko tak, że bardzo dużo w Twoich planach jest takiego myślenia emerytura, dzieci, te cele, 2026 rok, opłaty, nadpłaty. Musisz się tutaj jeszcze odnaleźć Ty sama jako człowiek, bo potrzebujesz dużo siły do funkcjonowania w rodzinie 2+2, dużo siły fizycznej, dużo siły psychicznej, bo to wymaga pracy, to wymaga przemyśleń, planowania. I ja jakby znam to, bo też jestem w tym drylu takim już od dłuższego czasu. I moim błędem na przykład było to, że ja na wszystko miałam pieniądze, tylko nie na siebie. To, każdy był w moim budżecie, nawet mój chrześniak, mój pies, mój mąż, wszyscy, tylko nie ja. Więc ja musiałam to zmienić w tym roku i na siebie, i na męża. Musiałam mieć czas osobno, żeby o nas zadbać, żeby te pieniądze na nas zawsze były. I musiałam tak to wymusić na sobie, żeby tych pieniędzy nie podbierać. Więc wymuszanie pewnej sytuacji w budżecie, jeżeli cel jest ważny, jest bardzo dobre. Na czym polega wymuszenie sytuacji? To jest na przykład stworzenie miejsca, gdzie przelewasz pieniądze na siebie, ale nie wolno ci ich ruszyć na dzieci na przykład. Tak, bo wiadomo, mama zawsze powie, że dzieci mają potrzeby, musimy kupić to, musi kupić tamto, a to to będzie, a to to, a co z tobą? Ty jesteś mózgiem tego domu, słuchaj. Więc tu brakuje mi trochę ciebie w tym budżecie i znajdź kawałek dla siebie, nawet schodząc z pewnych tematów. Nawet tak, uważam, że to jest ważne, bo To jest trochę takie zadbanie o siebie, o swoją formę, żebyś mogła biec dłużej, po prostu. Co do nadpłaty, tak, to jest jak najbardziej warte tego. Do września trzymałabym to na subkoncie, jeżeli bym uzyskała pewność, dopiero bym to przelała. Wstukałabym w kalkulator kredytowy, co się opłaca. W takiej sytuacji obniżenia raty miesięcznej są też takie teorie, że płacisz jakby cały czas, jakby jak ci się rata zmniejsza, płacisz do tej raty równej, która była, plus jeszcze ileś, żeby to tam wyrównywać i co miesiąc po prostu kapkę więcej tutaj dokładasz. Jednak w ogólnym rozrachunku wiem, że 90% kredytów hipotecznych bardziej zyskuje na skróceniu okresu kredytowania, czyli te odsetki są dużo mniejsze, to są tysięczne oszczędności tutaj na odsetkach. Spłacasz sam kapitał i okres kredytowania w latach, w miesiącach Ci się po prostu skraca. Sprawdź sobie to i spokojnie do tego podejdź, to jest pewna inwestycja. Więc poduszkę tak zbudowałabym ze względu na proces, który przeszliście z mężem, który jest bardzo trudny, rok czasu to jest dużo, musiało temu towarzyszyć wiele stresu i to się zapisuje w nas, w człowieku. I myślę, że to się zapisuje głównie w kobietach, bo ty będąc taką ogarniętą osobą, musisz mieć to gdzieś z tyłu głowy. Podejrzewam, że to jest dla ciebie takie źródło stresu, że to może się powtórzyć. Dlatego bym to po prostu zwiększała. Jeżeli się wyluzuje sytuacja, już będziesz miała pewność we wrześniu, podejdź do tego jeszcze raz i powiedz sobie, dobra, a teraz może spokojniej, może teraz tutaj tyle, a tyle tam. Więc do września po prostu trzymaj to tak, że najpierw poduszka, możliwe nadpłaty. Więc ja zrobiłabym to w tym stylu. Całej reszty w ogóle nie będę Ci komentować, super sobie radzisz, jesteś bardzo ogarnięta, wiesz co i jak, także ja tam nie mam nic do powiedzenia na ten temat, jesteś super, więc dziękuję Ci w ogóle za wiadomość. Myślę, że ona może być bardzo cenna dla wielu, wielu osób. I wyciągnęłaś z tych filmów, które ja tam sobie gadałam o sobie, coś bardzo cennego dla siebie, zinterpretowałaś to na swoje potrzeby i to jest super. I w ogóle gratuluję Ci, bo dużo osób odbiera mnie dosłownie, że musi zrobić to, co ja. Nie, nie musi zrobić tego, co ja. Musi się zastanowić nad sobą i musi pomyśleć, jak to dla siebie wykorzystać najlepiej. I Tobie się to udało i masz elastyczność zmian w sobie, które są bardzo fajne, także nie bój się tego. Więc gratuluję Ci, w ogóle super. Więc zawsze będziesz miała miejsce, skąd będziesz mogła pieniądze podbierać. Pamiętaj o budżecie awaryjnym, który miałby się wydarzyć w okolicy września. Jeżeli się nie wydarzy, a prawdopodobnie tak nie będzie, <laughs> nie wydarzy się, więc będzie super i będziesz mogła od września w ogóle pojechać zupełnie innymi tematami. A na razie po prostu, wiesz, tak spokojnie do tego podejdź i przygotuj się na najgorsze, licząc na najlepsze.
A może odwrotnie jest? <laughs> Nie wiem, ale trzymam za Ciebie kciuki i wiem, że na pewno się uda. W ogóle nie obawiam się o takie osoby jak Ty. Myślę, że super to sobie dla siebie wymyśliliście i że wszystko działa. Dużo w Was jest takiej współpracy, więc na pewno wszystko będzie fajnie i spokojniutko. Pomyśl jeszcze o, nie wiem, czy wspomniałam, o planie kapitałowym, czy w pracy masz taką opcję, zobacz, czy mąż ma. Jest to coś, co według mnie się opłaca. Tam Ci państwo jeszcze dorzuca, Ty dorzucasz i pracodawca dorzuca. I te pieniądze można wycofać ze stratą tych pieniędzy tylko od państwa, więc nadal to się będzie opłacać. Zobacz, po prostu to jest rodzaj oszczędności i możesz na przykład po roku wyjąć pewne oszczędzone pieniądze i one będą Ci comiesięcznie z kwoty brutto schodzić. Także sprawdź sobie opcję planu pracowniczego, planu kapitałowego dla siebie i dla męża. Czy to jest coś, co byś była zainteresowana? Według mnie warto się nad tym pochylić. Także ucałowania i gratulacje. Super, dziękuję. Pa!